Cześć, witajcie na kanale Maciej podróżuje i smakuje. Przemierzam Polskę w poszukiwaniu restauracji pozostawionych przez Magdę Gessler, a także smaków Magdy Gessler. Z racji tego, że dzisiaj jesteśmy na Śląsku, więc cykl Kuchenne Rewolucje wracamy. Pojawiliśmy się w miejscowości Tychy i właśnie w tej miejscowości w 2010 roku tym wejściem do restauracji Koloseum wchodzi Magda Gessler, przeprowadza kuchenne rewolucje. Magda się pojawia tutaj jesienią 2010 roku, bo emisja samego odcinka odbyła się 19 lutego 2011 roku, więc 10 lat po kuchennych rewolucjach. Co można w tym miejscu zastać? Powiem Wam podobnie jak w innych restauracjach, bo wiecie, że tych restauracji trochę już odwiedziłem pod Prosiakiem. Trochę tych restauracji odwiedziłem i oczywiście pod Prosiakiem udało mi się już parę razy pozwiedzać, pobywać, poodwiedzać i posmakować. Ja to miejsce dokładnie znam. Zawsze tutaj była ambasada śląskiego smaku. Czy ta ambasada dalej jest po 10 latach? Czy dalej jest tutaj ciekawie? Chodźcie, zapraszam Was oczywiście na filmik Tychy. Restauracja pod Prosiakiem. Magda Gessler zostawiła, ale często, gęsto w wywiadach Magda się tego prosiaka wspomina, więc z przyjemnością pokażę Wam, co zastaniemy tutaj w środku. Bardzo fajne rzeczy, jak już tutaj jestem na zewnątrz, ja Wam zaraz obrócę kamerę i pokażę z drugiej strony, ale tu na zewnątrz, jak ja to zawsze mówię, jest taki mały fukiel, bo tutaj zawsze, niezależnie w jakim porze roku, w jakiej porze dnia przyjeżdżam, zawsze jest bardzo ładny wystrój. Teraz mamy tutaj dużo pelargonii, begonii, zapalone świece, więc z każdej strony, jak spojrzycie na zewnątrz, naprawdę ta restauracja jest utopiona w kwiatach. Bardzo fajne stoliki tam na zewnątrz też, ale zaraz obrócę kamerę, pokażę Wam wnętrze z samym wejściem, więc zapraszam na filmik Restauracja pod Prosiakiem 10 lat po kuchennych rewolucjach. Sprawdźmy, co mają. Chodźcie. Dobra, kamera odwrócona i tak jak Wam mówiłem, właśnie taki mały fukiel. Restauracja pod Prosiakiem, zobaczcie, jak to ładnie wygląda, jest menu, <clears throat> są wszystkie przyznawane nagrody, certyfikaty. O. Tak to wygląda, restauracja pod Prosiakiem. Oczywiście w środku nie chciałbym nagrywać ludzi, ale zobaczcie, czy to nieładnie już takie zaproszenie do restauracji. I wchodzimy do środeczka, tu są goście. Tak wygląda restauracja z wewnątrz. Bardzo, bardzo śląsko, bardzo tak fajnie domowo. Są koronki, są kredensy, więc widać naprawdę, jakbyśmy weszli nie tylko do restauracji, ale jakbyśmy weszli w ogóle do takiej cioci albo do babci na obiad. Świeże kwiaty na stołach, obrusy. No powiem szczerze, naprawdę wygląda to bardzo, bardzo ciekawie. Zobaczcie. I piękne. Dla mnie naprawdę bardzo.
Z fajnym wejściem, z fajnym wyróżnieniem. I tu mamy różne przyznane oczywiście certyfikaty, ale tam jak zobaczycie, to jest właśnie jeden z certyfikatów. O, tu jest mój certyfikat Smaczne Wow, przyznany przez moją stronę. Bo tak jak powiedziałem wcześniej, już w tym miejscu bywaliśmy. 14 lat po kuchennych rewolucjach, więc tutaj dań Magdy może Gessler specjalnie w menu nie ma, ale powiem szczerze, jest rozwinięta bardzo mocno kuchnia śląska i to mi się też w tym miejscu podoba, to jest taka ambasada tej śląskości. Zobaczcie, kusik świnki, wieprzowina w czerwonym winie z cynamonem, papryczką chili, podawana z ziemniakami, są gołąbki szefowej, pierogi z kaczki, ale też znajdziecie tutaj właśnie szałot śląski, galec, smalec, tatar, stek z polędwicy, a także jest sztyga, golonko, duszone żeberka, to wszystko jest podawane z punchkrautem, więc naprawdę powiem szczerze, królik, kaczka i tego chyba czego bym oczekiwał po takim daniach typowo, widzicie? Typowo właśnie restauracyjnych, regionalnych. Więc powiem szczerze, to już mnie naprawdę bardzo, bardzo się podoba. No i zobaczymy zaraz po smakach dalej. I to, co jest właśnie tutaj piękne, tak to zupy są podawane w wazach. Zamówiliśmy sobie rosół, domowy rosół, widzę w tym momencie jest nakładany. No i oczywiście tutaj mamy tradycyjną wodzionkę. Wodzionkę za chwilę sobie naleję, tutaj są grzanki do niej, bo jak wiecie, też w tym momencie wodzionka to jest taka prosta zupa właśnie. Już ja sobie nasypię trochę grzanek. To jest prosta zupa robiona właśnie z czerstwego chleba i zalanego wrzątkiem i tak naprawdę czosnek w tej zupie to jest to, co powinno być. No i tu mamy właśnie, widać wodzionkę. I to jest ta esencja śląskości, czyli właśnie ta taka postna zupa czosnkowa, można powiedzieć, czy jak to mówią niektórzy, woda z tłuszczem i z czosnkiem, do tego właśnie grzanki. No powiem szczerze, widać, że cały czas jest to podawane w wazach, no a wystrój całej restauracji to jest, jak wam już pokazywałem wcześniej, typowo jak w babcinym, a tam właśnie śmigają dalej wazy. I tutaj już przyszedł też do nas szałot śląski, więc powiem szczerze, próbujemy. To jest właśnie magia kuchni śląskiej, tej kuchni takiej prostej, klasycznej, babcinej, domowej, czy takiej jak właśnie z wizyty u cioci, że tu nic specjalnego nie trzeba. Czerstwy chleb, woda z tłuszczem i z czosnkiem, a robi się z tego wyżyny kulinarne smaku. Zresztą prostota zawsze, powiem szczerze, najlepiej się broni i najlepiej smakuje, ale to jest właśnie ta magia. I magia właśnie tego podawania z wazy, i magia tego prostego dania jedzonego przez ludzi ubogich kiedyś, powiem szczerze.
To jest chyba to, czego bym szukał, jadąc na Śląsk, do śląskiej restauracji typowej śląskości. Ta śląskość objawia się nam już tutaj najpierw właśnie w wodzionce, a tutaj mamy szałot śląski, czyli taka sałatka ziemniaczana, która powinna być zalewana też takim ciepłym jakby smalcem. Wiadomo, szałot jest robiony na różne sposoby. Grubo ciachane, z boczkiem, z ogórkiem, ziemniaki. Cebula, ziemniak, ogórek, boczek. To, co miała natura, to, co było w danym momencie, ziemniaki, ogórki były zakiszone, czekały w słoikach. Cebula była cały rok dostępna, boczek ze świnobicia. Proste jedzenie śląskie. Prostota tego jedzenia to jest ten klasyk. I już po tych dwóch daniach wiem, że ja jestem na Śląsku. Naprawdę. Byłem na zewnątrz nagrać wam wejście, bo zrobiłem filmik i okazało się, że moi współtowarzysze objedli moje pierogi z kaczki, więc zostało, powiem szczerze, tak na półmisku niedużo. Ale ja wam zaraz pokażę po prostu. To są pierogi z kaczki w sosie grzybowym. To jest w ogóle, może inaczej zrobię, to jest jeden pierożek. Nie mam jak tego nadziać, moment. O, no nie mogę. To jest taki jeden pierożek, one są w ogóle malutkie te pierożki, patrz, jak on sympatycznie wygląda, taki pierożek. Strzepnę go teraz, jeżeli będę mógł, jak na złość do filmu nie chcę. A tu wam pokażę właśnie ten pierożek po przekrojeniu. Patrzcie, ile on ma w sobie tego nadzienia. A jest tak cienkie ciasto. Aż widać tą kaczkę, widać tutaj, bo jest on zalany sosem. O, widać przez to cienkie ciasto. Że tutaj właśnie 14 lat te pierogi robi jedna osoba, pani Jadzia jest specjalistką tych pierogów. Jest tak cienkie ciasto, a farsz jest po prostu przobłędny. Do tego cała żurawina tutaj. Sos ten grzybowy, powiem szczerze, to jest trochę jakby wpuścić te kaczki do lasu i przyniosły ze sobą te wszystkie leśne smaki. Poezja. Naprawdę poezja. Mógłbym tak siedzieć i jeść, i jeść, i jeść. Zresztą widzieliście po półmisku, że moi współbiesiadnicy objedli te <clears throat> pierogi. Z racji z tego, że tak jak wam mówiłem, jesteśmy pierwszy raz w restauracji już pod Prosiakiem i znamy te smaki, przerabialiśmy tutaj wszystkie możliwe rzeczy. Przerabialiśmy typowo śląskie rolady, zrazy, przerabialiśmy też kotlet de volaille, przerabialiśmy poliki wołowe, kusik świnki i te smaki naprawdę są przobłędne, więc tym razem przy tym spotkaniu poszliśmy w taki klasyk, jeżeli chodzi o sprawdzenie, czyli mieliśmy szałot śląski jako sałatkę, sprawdziliśmy zupy, czyli wodzionkę i rosół. Tak, i w tym momencie pierogi z kaczką. A teraz zamówiliśmy jeszcze dwa dania. Tutaj mamy placki ziemniaczane. O tak, od tej strony wam pokażę, jak to jest fajnie robione. Placki ziemniaczane bardzo ładnie pachną. Takie dwa potężne plaki, bo placki ziemniaczane są podawane z gulaszem, ale my ten gulasz poprosiliśmy osobno, bo nie lubimy zalewanych placków. No i oczywiście też, jak już jesteśmy na Śląsku, to co misie lubią najbardziej, czyli ja, czyli punchkraut. Ta śląskość ze śląskości, jak wiecie już po restauracji Modra, to punchkraut tam wzbudził moje najlepsze odczucia i zainteresowanie i punchkraut jest po prostu genialny, także albo inaczej zwany ciap kapustą. Więc idzie pierwszy do spróbowania. No. Ten nie jest kwaśny, właśnie. Czuć bardzo dobre ziemniaki, fajnie to jest ubite wszystko. Powiem szczerze, na równi z Modrą w Tarnowskich Górach. Bardzo fajnie, jest lekko taki pikantny. Świetne jest to danie. Świetne. Naprawdę. Śląsk mając ciap kapustę to jest niemiłosierne. Coś tam się tłuką, ale jak zwykle przy moim nagrywaniu to zawsze jest. Placki ziemniaczane, takie sążne, grube te placki ziemniaczane. A chrupiące. <laughs> Mało odsączone z tłuszczu, ale dobre. Naprawdę fajne. Takie placki ziemniaczane z dawniej. Nie to, że te dawno leżą, bo są świeżo smażone, ale takie placki jak były dawniej, takie. Ja w dzieciństwie jeździłem z moimi rodzicami nad morze do Ustronia Morskiego i tam jak się szło na plażę, to pan sprzedawał placki ziemniaczane. Takie na tacce papierowe one były, nie? Te placki ziemniaczane. <clears throat> Na tackach papierowych tam były chyba 3 czy 4 sztuki sprzedawane. Pamiętam to za dziecka. Każde wyjście na plażę wiązało się przejście przez taki park czy przez taki lasek. I właśnie tam pan sprzedawał placki ziemniaczane i te są bardzo podobne w smaku. Takie placki z mojego dzieciństwa. <laughs> Gulasz. Rozpływające się mięsko. Mocny, gęsty, taka zołza prawdziwa.
Jesteśmy na Śląsku. Witamy na Śląsku. Wszystko jest jak u babci, jak u cioci. Jakby wrócił z takiej prawdziwej szychty na polskie, dobre, tradycyjne jedzenie, bez żadnych wydziwów. Świetne, brawo. Podsumowanie. Uff, ale jestem pełny. Naprawdę. Muszę stanąć tu w cieniu. Jest. 14 lat po kuchennych rewolucjach. Co mam powiedzieć? Ambasada śląskiego smaku, ambasada śląskości, ambasada produktów lokalnych, regionalnych, przeplatanych świeżością, pasją, szacunkiem, przede wszystkim szacunkiem dla produktu, szacunkiem dla ziemi, na której mieszkają, ale także szacunkiem dla tradycyjnych śląskich potraw. Tutaj jest hołd dla śląskości poprzez odwzorowanie dań właśnie typowo przynależnych dla Śląska. Miejsce pełne smaku, pełne pasji, pełne aromatów, pełne świetnej obsługi, pełne cudownych naprawdę chwil uniesień. Zobaczcie, jak tu jest fajnie, spaceruję sobie teraz jeszcze na zewnątrz tutaj, akurat wchodziliśmy na porze obiadowej, było bardzo dużo osób. Pozjadali obiadki, poszli dalej, ale pięknie tutaj na zewnątrz do siedzenia, naprawdę tam macie jakiś park, co jakiś czas przyjeżdżają samochody, tam są ludzie, nie będę nagrywał tych ludzi. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Naprawdę, kolacja, spotkanie ze znajomymi, uroczystości rodzinne. Świetne miejsce, naprawdę. Tylko polecać, nic innego, tylko polecać. Musicie w tym miejscu być, musicie to miejsce odwiedzać, musicie zwiedzać i próbować. Bardzo, bardzo polecam. Zaglądajcie oczywiście do Pod Prosiakiem w Tychach, bo to miejsce jest urokliwe. Urokliwe ze względem na położenie, ze względu na wystrój cały, ale ze względu przede wszystkim na smaki. <clears throat> Więc brakło mi słów, bo jestem naprawdę mocno, mocno objedzony w tym momencie, a kawa już dopełniła tutaj, zrobiła zupełnie to, co najlepsze. Zapraszam Was oczywiście w moją kulinarną podróż, zapraszam do moich filmików, subskrybujcie, odwiedzajcie. Adres zostawiam pod prosiakiem, wpadajcie, zaglądajcie. Tychy na Was czekają, od 14 lat goszczą, smakują i rewelacyjnie zapraszają swoje progi. Brawo, szacunek. Ja jestem urzeczony. Kocham, kocham, kocham. I tak wam mówiłem, jestem tutaj już NT raz, nie wiem, piąty, szósty, ale to miejsce jest dla mnie niezmienne, magiczne, cudowne. W każdym jednym calu. Wszystkiego wam dobrego. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Zostawcie komentarze, będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli będziecie komentować i oczywiście do oglądania filmików. Wszystkiego dobrego.